Moja mama
Organizuje targi.
Przynosi dużo samochodów, przynosi samolotów, no to ogląda.
Rozmawia z dziennikarzami. Organizuje imprezy, zabawy, konkursy, wycieczki.
Rozmawia ze swoimi pracownikami.
Wybiera różne telefony od wystawców.
Pisze na komputerze. Pisze umowy i dużo rozmawia przez telefon.
Jest miła i czasem krzyczy.
I wysyła faktury. Mama pisze dużo na komputerze.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy!